Siedział tam w swoim garniturze za trzy tysiące dolarów, śmiejąc się ze swoim drogim, drapieżnym prawnikiem i wskazując na puste krzesło obok żony. Keith myślał, że rozwód jest już zakończony. Sądził, że odcięcie Grace od kont bankowych sprawi, że się załamie. Powiedział nawet sędziemu, że jest zbyt niekompetentna, by wynająć adwokata. Ale Keith zapomniał o jednym kluczowym szczególe z przeszłości Grace, a konkretnie o tym, kto ją urodził. Kiedy drzwi sali sądowej otworzyły się i weszła ona, uśmieszek nie tylko zniknął z twarzy Keitha. Kolor odpłynął z całego jego jestestwa. Za chwilę będziecie świadkami najbardziej brutalnego pogromu sądowego w historii. Powietrze w sali trzysta cztery Sądu Cywilnego na Manhattanie było stęchłe. Pachniało lekko woskiem do podłóg i starym papierem. Był to zapach kończących się spraw. Jednak dla Keitha Simmonsa atmosfera ta pachniała zwycięstwem. Keith poprawił mankiety swojego szytego na miarę włoskiego garnituru. Odchylając się na skórzanym krześle przy stole, powoda sprawdził zegarek zabytkowego Patka Philippa, który kosztował więcej niż samochód przeciętnego Amerykanina, i wypuścił powietrze nosem z ostrym, drwiącym świstem. Spóźnia się, szepnął Keith do mężczyzny obok niego. A może w końcu zrozumiała, że taniej jest po prostu się poddać. Obok niego siedział Garrison Ford. Garrison nie był tylko prawnikiem. Był bronią. Starszy partner w kancelarii Ford, Miller i O'Connell. W nowojorskich kręgach prawniczych znany był jako rzeźnik z Broadwayu. On nie tylko wygrywał sprawy rozwodowe. On spopielał opozycję, aż nie zostawało nic poza popiołem i korzystną ugodą. Garrison wygładził swój srebrny krawat, omiatając wokandę wzrokiem pełnym drapieżnego znudzenia. Nie ma znaczenia, czy się pojawi, Keith, mruknął Garrison głosem przypominającym zgrzyt żwiru o szkło. W poniedziałek złożyliśmy pilny wniosek o zamrożenie wspólnych aktywów. Nie ma dostępu do gotówki. Brak zaliczki oznacza brak reprezentacji. Brak reprezentacji przeciwko mnie oznacza, że odejdzie z takimi ochłapami, jakie zdecydujemy się jej rzucić. Keith uśmiechnął się z wyższością, patrząc na drugą stronę przejścia. Siedziała tam samotna Grace. Wyglądała na mniejszą niż Keith zapamiętał. Miała na sobie prostą, ciemnoszarą sukienkę, którą posiadała od lat. Jej dłonie. Podwójne drzwi na tyłach sali sądowej nie po prostu się otworzyły. Zostały otwarte z taką siłą, że aż zatrzęsły się futryny. Dźwięk odbił się echem niczym wystrzał z pistoletu. Wszyscy się odwrócili. Keith obrócił się na krześle, zirytowany przerwaniem ciszy. Garrison Ford zmarszczył brwi, trzymając pióro nad notatnikiem.
Na sali zapadła osłupiała cisza. W drzwiach nie stał znerwicowany obrońca z urzędu. Nie był to tani prawniczyna z podrzędnej kancelarii. Stała tam kobieta wyglądająca na blisko siedemdziesiąt lat, choć jej postawa była sztywna jak stalowa belka. Miała na sobie dopasowany biały garnitur, który kosztował więcej niż cała garderoba Keitha. Jej srebrne włosy były ścięte w ostry, przerażająco precyzyjny bob. Nosiła ciemne okulary, które powoli zdjęła, odsłaniając oczy o przenikliwym, lodowatym błękicie. Oczy, które onieśmielały senatorów i prezesów wielkich firm. Za nią szło trzech młodszych prawników. Wszyscy nieśli grube skórzane teczki, poruszając się w szyku fia, niczym myśliwce eskortujące bombowiec. Kobieta nie spieszyła się. Szła środkowym przejściem, a stukot jej obcasów brzmiał jak metronom odliczający czas, jaki pozostał Keithowi na ziemi. Garrison Ford, rzeźnik z Broadwayu, upuścił pióro. Jego usta lekko się otworzyły. Jego twarz, zwykle maska arogancji, zbladła. Nie, szepnął Garrison z autentycznym drżeniem w głosie. To niemożliwe. Kto to jest? Zapytał Keith, zdezorientowany reakcją swojego prawnika. Czy to jej matka? Matka Grace nie żyje. Mówiła mi, że jest sierotą. Kobieta dotarła do stołu obrony. Nie spojrzała na Grace. Nie spojrzała na sędziego. Odwróciła się powoli i spojrzała prosto na Keitha Simmonsa. Uśmiechnęła się, ale nie był to miły uśmiech. To był uśmiech, jaki rekin posyła foce, zanim wciągnie ją w głębiny. Przepraszam za spóźnienie, powiedziała głosem gładkim, kulturalnym i niosącym się w każdy kąt sali bez mikrofonu. Musiałam złożyć kilka wniosków w Sądzie Najwyższym dotyczących pańskich finansów, panie Simmons. Wymienienie wszystkich pańskich kont w rajach podatkowych zajęło więcej czasu, niż się spodziewałam. Keith zamarł. Sędzia Henderson pochylił się, szeroko otwierając oczy. Pani mecenas, proszę podać nazwisko do protokołu. Kobieta położyła wizytówkę ze złotymi tłoczeniami na biurku stenotypistki. Zwróciła się do sędziego. Catherine Bennett, powiedziała. Starszy partner zarządzający w Bennett Crown and Sterling z Waszyngtonu. Zgłaszam się jako pełnomocnik pozwanej. Przerwała, po czym znów spojrzała na Keitha i dodała. Jestem również jej matką. Cisza, która zapadła po przedstawieniu się Catherine Bennett, była absolutna. To był rodzaj ciszy, jaki zwykle następuje po wybuchu bomby. Keith Simmons zamrugał, a jego mózg próbował przetworzyć te informacje. Matka? Wydukał, patrząc to na imponującą kobietę w bieli, to na swoją drżącą żonę.
Grace, mówiłaś, że twoja matka była... Mówiłaś, że odeszła. Grace w końcu podniosła wzrok, jej oczy były wilgotne, ale broda uniesiona wysoko. Powiedziałam, że odeszła z mojego życia, Keith. Nie powiedziałam, że nie żyje. Do wczoraj nie utrzymywałyśmy kontaktów. Nie utrzymywały kontaktów, powtórzyła Catherine Bennett, a słowa te spłynęły z jej języka niczym wyrok. Obeszła stół obrony, zajmując krzesło obok Grace. Nie przytuliła córki. Jeszcze nie. To były interesy. Położyła ciężką teczkę na stole i otworzyła zatrzaski. Grace opuściła dom dwadzieścia lat temu, by uciec przed presją mojego świata. Chciała prostego życia. Chciała być kochana za to, kim jest, a nie za nazwisko Bennett. Nie wyjęła żadnych papierów. Po prostu oparła dłonie na drewnie i spojrzała na niego. Panie Simmons, zaczęła, a jej głos był zwodniczo lekki. Porozmawiajmy o korkach, o których wspomniał pan wcześniej. O korkach, które opóźniły moją córkę. Keith prychnął nerwowo. To była przenośnia. Ona zawsze się spóźnia. Jest niezorganizowana. Niezorganizowana? Powtórzyła Catherine. Czy to dlatego zajmował się pan wszystkimi finansami w małżeństwie? Ponieważ Grace była zbyt niezorganizowana, by zrozumieć liczby? Dokładnie, powiedział Keith, nabierając pewności siebie. Grace jest marzycielką. Maluje. Jest wolontariuszką w schronisku dla zwierząt. Nie rozumie zwrotu z inwestycji ani udziałów kapitałowych. Robiłem wszystko, by chronić naszą przyszłość. Chronić waszą przyszłość? Catherine skinęła głową. Czy to dlatego czternastego marca tego roku kupił pan apartament w Miami? Ten zarejestrowany na Simmons Holdings L L C? Keith zamrugał. To... To była nieruchomość inwestycyjna do portfela. Dziwne, powiedziała Catherine, ponieważ według wyciągów z karty kredytowej powiązanej z tą nieruchomością, wyciągów, które próbował pan zniszczyć, ale których pańska asystentka, biedna, przepracowana pani Higgins, zapomniała usunąć z cyfrowego kosza. Kupił pan meble do pokoju dziecięcego. Grace na widowni gwałtownie wciągnęła powietrze. Jej dłoń. W dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy Grace była w ciąży, przed poronieniem przekonałam Keitha, by przeniósł nieruchomość na fundusz rodzinny, aby chronić ją przed obciążeniami podatkowymi. Wyjaśniła Catherine. Zgodził się, bo jest chciwy i nienawidzi płacić podatków, ale nie przeczytał statutu funduszu. Catherine uśmiechnęła się i była to najbardziej przerażająca rzecz, jaką Grace kiedykolwiek widziała.
Fundusz stanowi, że jakiekolwiek użycie nieruchomości jako zabezpieczenia wymaga podpisu obu beneficjentów. Grace nigdy nie podpisała twojej umowy kredytowej, prawda, Keith? Mężczyzna spojrzał na dokument w swojej dłoni. Spojrzał na linię podpisu. W centrum znajdowała się postać ze światła przebijająca się przez łańcuchy ciemności. Było to potężne, surowe i niezaprzeczalnie genialne. To wspaniałe, Grace. Kolekcjoner powiedział, biorę to. Cena nie gra roli. Grace uśmiechnęła się. Dziękuję. To wiele dla mnie znaczy. Z rogu sali Catherine Bennett obserwowała to z dumą. Sączyła martini, wyglądając jak zawsze elegancko. Nie była już tylko prawnikiem, była przyszłą babcią dla nowo adoptowanego kociaka Grace i stałą obecnością w jej życiu. Catherine sprawdziła telefon. Przyszło powiadomienie. Odchrząknięcie. To był alert z Wall Street Journal. Zhańbiony dyrektor Keith Simmons skazany na pięć lat za oszustwa finansowe i defraudację. Catherine stuknęła w artykuł. Było tam zdjęcie Keitha. Wyglądał okropnie. Włosy mu rzedły. Nie golił się i wyprowadzano go z sądu w kajdankach. Artykuł szczegółowo opisywał, jak jego własny prawnik, Garrison Ford, zeznawał przeciwko niemu w zamian za immunitet. Wspomniano o milionach, które ukradł, sfałszowaniu dokumentów byłego teścia i ukrytej kryptowalucie, którą F B I przejęło ze skrytki depozytowej. Stracił wszystko – pieniądze, kobiety, reputację i wolność. Catherine uśmiechnęła się, odrzuciła powiadomienie i schowała telefon do torebki. Nie musiała czytać reszty. Była w pierwszym rzędzie podczas ogłaszania wyroku wcześniej tego dnia. Podeszła do Grace. Masz czerwoną kropkę na każdym obrazie, zauważyła Catherine. Wszystko wyprzedane. Nie mogę w to uwierzyć, powiedziała Grace, a jej oczy błyszczały. Mamo, Jess, odchrząknięcie. Dziękuję za wszystko. Gdybyś nie przeszła przez te drzwi, w końcu sama byś znalazła drogę, powiedziała Catherine. Jesteś silniejsza niż myślisz, Grace. Przetrwałaś z nim pięć lat. Ja tylko pomogłam ci dokończyć walkę. Drzwi galerii otworzyły się i do środka wpadł podmuch wiatru. Stał tam mężczyzna. To nie był Keith. On był właśnie przetwarzany w więzieniu Rikers Island. To był Toby, młodszy prawnik z kancelarii Catherine. Wyglądał na podekscytowanego. Podszedł prosto do nich. Pani Bennett, Grace, powiedział Toby zdyszany. Przepraszam, że psuję imprezę, ale czek z ugody za sprzedaż domu w Hamptons właśnie został zrealizowany i cóż, musicie to zobaczyć.
Podał Grace tablet. Na ekranie widniało saldo konta bankowego. Był to wynik likwidacji pozostałych aktywów Keitha oraz odszkodowania karnego, które sąd przyznał Grace za straty moralne i przemoc finansową. Kwota była oszałamiająca, wystarczająca, by Grace nigdy więcej nie musiała martwić się o pieniądze, wystarczająca, by otworzyć własne studio i założyć fundację dla ofiar przemocy domowej, o której marzyła. Grace spojrzała na liczbę, a potem na matkę. To koniec, powiedziała cicho Grace. To naprawdę koniec. Nie, poprawiła Catherine, stukając swoim kieliszkiem o kieliszek Grace. To dopiero początek. Za oknami galerii migotały światła miasta. Gdzieś w zimnej celi Keith Simmons uświadamiał sobie, że kobieta, którą nazywał głupią i słabą, właśnie stała się architektem jego upadku. Popełnił klasyczny błąd narcyza. Myślał, że skoro Grace była cicha, to nie miała nic do powiedzenia. Zapomniał, że najgłośniejsze burze często zaczynają się od spadku ciśnienia, zmiany wiatru i ciszy, która zwiastuje niebezpieczeństwo. I z pewnością zapomniał, że o ile żona może spróbować wybaczyć, matka nigdy nie zapomina. Grace odwróciła się do swoich gości, a jej śmiech zadźwięczał czysto i swobodnie. Nie była już kobietą w szarej sukience wpatrzoną w pusty stół. Była Grace Bennett Simmons, artystką ocalałą i córką żelaznego młota. I miała jeszcze wiele obrazów do namalowania. Keith Simmons przekonał się na własnej skórze, że milczenie nie jest słabością. To tylko pauza przed przeładowaniem broni. Myślał, że może pozbawić Grace godności tylko dlatego, że kontrolował konta bankowe. Ale nie docenił niepowstrzymanej siły matczynej miłości połączonej z dyplomem prawniczym najwyższej klasy. Grace nie tylko odzyskała wolność. Odzyskała swój głos, swoją sztukę i swoje życie, zostawiając Keitha z niczym poza więziennym kombinezonem i życiem pełnym żalu. Jeśli podobała wam się ta historia o karmie, sprawiedliwości i ostatecznym sądowym nokaucie, kliknijcie przycisk Lubię to. To naprawdę pomaga w rozwoju kanału. Nie zapomnijcie udostępnić tego filmu komuś, kto potrzebuje przypomnienia, że słabszy może wygrać, i zasubskrybujcie, aby nigdy nie przegapić nowej historii. Dzięki za oglądanie i pamiętajcie, uważajcie, z kogo kpicie, bo nigdy nie wiecie, kto zaraz przejdzie przez te